Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z gry Cut the Rope. Idziemy dzisiaj sobie z drugim pudełeczkiem. Pierwszy poziomik z tej serii. I co my tutaj mamy? Jakieś poduszki powietrzne. Czyli co? Możemy rozbujać to, zebrać gwiazdkę, dokładnie, pięknie. I teraz, żeby trafić do paszczy tego potworka i nie stracić, strasznie mocno buja. W którym momencie to przeciąć? Dobra, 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 ciach! Wpadło! Mamy to, super. Kolejny poziom. Co byśmy tutaj mieli? Ja bym to przeciął w ten sposób, później szybciutko tu i w tamtą stronę. To trzeba zrobić szybko, tak? Tutaj raz i szybko przejść na to. Bardzo szybko trzeba przejść na to. Tu by trzeba szybkie dwa kliknięcia w momencie, jak ten bąbelek jest w tym miejscu. Ciach, tutaj raz. No nie da się, muszę jeszcze szybciej. Chwila. Chwila, co ja tu zrobiłem? Ja chciałem trzy gwiazdki zebrać. Próbujmy, próbujmy. Próbujmy zebrać trzy gwiazdki. Może się uda. No jak się nie będzie udawało, to... Raz, dwa. Dobra. Nie wiem. Idziemy z kolejnym. Idziemy w takim razie z kolejnym poziomem. Zostawmy tą gwiazdeczkę też, żeby nie męczyć tych poziomów. Jak się nie da, to nie trzeba. Tutaj sobie to tak zbieramy, to możemy uciąć, tak robimy i tutaj, okej, no i to są poziomy dla mnie, tamto to jakieś dziwne. Co teraz? Ścinamy dwa. Robimy coś takiego, ajdź, tylko ja bym chciał się, o, bardziej tu zaczepić, zebrać tą gwiazdkę i teraz co? Rozbujać to jakoś bardziej, skoczyć do bąbelka. I teraz mamy do wyboru albo to puścić i poleci tam, albo przebić i bierze gwiazdkę. Coś tutaj zepsułem. Spróbujmy może, o, bardziej na tą stronę, żeby się tutaj najpierw zaczepić. Dobrze, widzę, że okej, coś takiego. To sobie, tego sobie nie rozbujam. Teraz tak by trzeba zrobić. I z tym trzeba by wskoczyć tak, żeby złapać od razu tamtą gwiazdkę. Tutaj tak. Z tym w ten sposób, mocniej, mocniej, ale bez przesady, bo wtedy to się tak dziwnie naciąga. Dobra, dwie gwiazdki mi wystarczą przecież, wystarczą mi dwie gwiazdki, bez przesady. Co teraz tutaj mamy? Ja bym ściął to. Zetniemy sobie to, żeby zebrać tą gwiazdeczkę, tamtą mamy teraz ten najdłuższy i tu będzie trzeba się szybko ratować. Okej, widzę. Ciach, ciach. Tutaj tak i szybko. Aż. Naciskam i do buzi. Pięknie, trzy gwiazdki. Tak, to co to jest? Co to jest? To trzeba przebić.
Okej, okej. Ja się boję tego poziomu, bo to mi ucieka. Ja się boję tego poziomu. To trzeba na pewno tutaj zebrać, to przebić. Dobrze, mamy. I teraz wszystkie przebijać i wpadnie mu prosto do buzi. Jest, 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 jest. Przebijam to, tylko że teraz już... Najpierw chyba trzeba, o właśnie, najpierw trzeba tą gwiazdkę zebrać. Teraz ja bym zrobił tak i z tej strony, nie z tej strony, prawie, prawie. Najpierw tą gwiazdkę, teraz tą, niech to pójdzie z drugiej strony i z tej strony musimy zebrać tą gwiazdeczkę i wtedy mu to prosto do buzi wpada. Tak, aha, świetnie. Jeszcze raz. Mocniej, okej. I tak naprawdę robimy ciach i bum. I nie możemy w to uderzyć. Tutaj mocno. Coś nie za bardzo. Mocno, mocno. Pięknie. I teraz ciach, ciach. Lecisz. Pięknie, jest. Jest, jest, jest. Pająk. O nie, o nie, o nie, o nie. No to widzę, że jacyś przeciwnicy, którzy też chcieliby cukierka. Tylko że ja bym chciał, żeby to się za bardzo buja. Jak ja mam mu to? Tak, żeby pająk tego nie zjadł. Tak? O, mamy to. Pokonaliśmy pająka. Pięknie. Ło, więcej tych pająków, przecież. O, nie. <laughs> Dobra. Tak, tak. I co teraz? Tu by trzeba? Prawie, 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 prawie. Tak, tak. To przecinamy. Ja się boję tych pająków, ja to za szybko robię. Tak, tak. W złą stronę zupełnie. Jeszcze raz. Tędy, tędy. To zbieramy. Oddaj to! <laughs> Okej. Ciach. Ciach. Za późno. Złe, muszę to górne. Myli mi się to. Te pająki to tutaj... Co ja tu mam zrobić? Tak, to na pewno. Tam lecisz, to puszczamy, ale trzeba przebić jeszcze bąbelek, żeby mu to tam na dół poszło. Czyli tak, tak, bąbelek przebijamy i do buzi. Prawie. Złe. Tak, tak, tak. I oddawaj to. I do buzi. Jest, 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 jest. Mamy naprężone te, czyli będziemy strzelać, tylko w którą stronę ja bym chciał strzelać? W tą? To nie ma sensu. Jedna gwiazdka to za mało. Ustalmy sobie tak, że dwie chociaż muszę w każdym poziomie zebrać. Tak i tak. Teraz możemy zrobić coś takiego prawie. Tutaj ciach. Teraz przetnijmy to. Puśćmy tutaj. Aha, tak chyba nie. No nie, chwila, chwila, chwila. Bo to musi pójść do góry, ale jak to pójdzie do góry, to jak to pójdzie potem do tego? Tutaj do góry.
I to by trzeba rozbujać. Tak, tak, tak. To by trzeba rozbujać właśnie, żeby to potem przeleciało, ale gdzieś tędy. Ciężko to będzie. Coraz trudniejsze te poziomy, powiem tak. Coraz trudniejsze te poziomy. Się okaże, że będę po jednej gwiazdeczce zbierał, jak to tak będzie wyglądało. Tak? Nie, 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 nie. Inaczej, inaczej, inaczej. Tutaj. Tak. Teraz. Tu. Bąbelek. Nie potrafię. Wiecie co? Trudno. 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 <laughs> Jedną gwiazdkę. No przepraszam, ale to jest coraz trudniejsze. Tu musimy chyba po prostu uciekać przed pająkiem. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. No i mi uciekł cukiereczek. Tutaj, tutaj, tutaj. No, dobra. Dwie, dwie. Wystarczą, wystarczą. Co teraz? Ścinamy sobie... Za dużo. Ścinamy sobie to. Wpadamy w bąbelki. I ten to zjada. Nie, nie, nie. Tak na pewno nie. Ścinamy to. Lecimy gdzieś tam, ale to leci od razu do góry. Chyba że tam na dół. Ale to i tak mi nic nie dało. Bo raczej nie, ja już tego nie rozbujam. Nie ma szans. Tu możemy... Nie, ja się nie mogę w tym miejscu złapać. Chyba że z tej strony pójdziemy. Może tak, może tamto to taka zmyłka troszkę. Nie tak, nie tak. Tutaj. Okej, to mamy. Pęk. Tak. Tak. No i co? No i nic więcej. No niby coś zrobię, ale... Trudno. <laughs> Trudno. Zostajemy z jedną gwiazdką. Nie, nie, nie. Za trudna jest ta gra dla mnie czasem. To możemy zebrać. Tu jest pająk. Tu jest pająk, dobrze. A, bo ten jeszcze tu. Tak, tak, tak. Okej, dwie się udało. Ale chyba więcej mi się teraz nie uda. Ciebie, chociaż to się mogło udać. Jak ja to zrobiłem? Tutaj, tutaj, tam. Tak. Teraz pająka, tędy i do buzi. Tak, tak, tak. O to by chodziło. Poczekajmy, jeszcze jedno. Jest! Jest, jest. Trzy gwiazdki. Tak, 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 tak. Na pewno nie tak. To by chyba było za mocne. Jak ja mam... Bo, no dobrze, tak się da. Tak się da. Jak zebrać tamtą? To bym musiał to przeciąć, się rozbujać tam, ale wtedy mi... Wtedy mi tamto się psuje. Dobra, robimy tak.
Nie wiem, nie wiem. Dobrze, biorę jedną gwiazdkę. Na razie wystarczy. Jak nie odblokujemy kolejnego pudełka, to wtedy będziemy wracać do tych poziomów i się zastanawiać, co zrobić. Tak. Ja bym to uciął. Zbierzemy sobie w takim razie tą gwiazdeczkę. Teraz zbierzemy sobie tą gwiazdeczkę i tam by trzeba przebić chyba to, co nie? Lecimy tak. Lecimy tak, to przebijamy. Zbieramy to i przebijamy sznurek. No i prawie, mam dwie. Próbujemy jeszcze raz. Ja bym spróbował jeszcze raz. Może to się uda. To przecinamy. To przecina... Chwila, chwila, chwila. Coś zepsułem. <laughs> Coś zepsułem. To przecinamy. Nie, za dużo przeciąłem. Za dużo przeciąłem. Tylko to, tak? Tylko to. Teraz to. Tutaj przebijamy bąbelek. Zbieramy to. Tutaj przebijamy... Bąbelek musimy przebić w tamtym miejscu. I możliwe, że łatwiej by się w to na telefonie grało, a nie na komputerze. Tutaj. Dobrze, to teraz przebić bąbelek. Tutaj ten. Nie, nie, nie. Dobra, wystarczą dwie. Wystarczą dwie, trudno. Dobrze, dobrze, dobrze. Aha, bo to już zniknęły mi te gwiazdki. No chyba sobie żartujecie. Chyba sobie... A, wiem, wiem, wiem. Ciach. I szybko, szybko, szybko. Tak, tak, tak. O to chodzi, o to chodzi, tylko... To nawet się poziom... Ja tam muszę przebić to. To się za szybko. To powinno być, nie wiem, od pierwszego ruchu, bo tak to ja restartuję poziom, a ta gwiazdka już znika. I bąbelek przebijamy. Prawie. To znaczy wszystkie gwiazdki się udało zebrać. <laughs> Jest jakiś sukces. Tak. A, prawie. Restart. Ciach. Szybko, szybko. Tamtej nie zdążyłem. Ciach. Szybko, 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 szybko. Bąbelek przebijamy. Za mocno. Dobrze, przebijmy to szybko, szybko, szybko do góry. Przebijamy bąbelek i poczekajmy. Mamy czas, tak? Mamy czas na to. Hop. To się za bardzo buja. Tak, tutaj szybko. Nawet nie nadążam z tym. Jeszcze raz, ciach. Tu, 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 tu. Przebija. No nie zdążę przebić tego bąbelka nawet, jak on ucieka mi za ekran. Ciach, ciach. I szybko. Nie wiem, nie wiem. Tutaj. Czy ja w ogóle przejdę ten poziom? Bo to może być problem. Tu już nawet nie chodzi o gwiazdki, bo gwiazdki to ja i tak zbieram. Chyba że olać tą gwiazdkę. Zapomnijmy o niej. Poczekajmy, aż to się jakoś bardziej uspokoi. I tak nie trafiam. I uwaga, uwaga, uwaga. Stąd? Jest! I trzy gwiazdki! Nice, mamy to. Okej, widzę, że wysoki poziom jeszcze z pająkami. Świetnie. Świetnie. Tak. Tego odcinamy. Tego odcinamy. A co tu gwiazdek? A gdzie były gwiazdki, przepraszam? Aha, bo gwiazdki są czasowe, dobra. Szybko, szybko, szybko. Aj, nie dostanę do tego. Jeszcze raz. Szybko. Raz, dwa.
Raz, dwa, trzy, cztery. Jedną tylko. Raz, dwa, trzy. Tu się coś tak naciąga dziwnie. Zrestartowałbym to jeszcze. Raz, dwa. Tu trzeba uważać. Raz, dwa, trzy i już nie mamy tej gwiazdki. Dobra, olać gwiazdkę. I do buzi. Jedna gwiazdka. Na razie tyle. Na razie może tyle wystarczy. Tak, tak, tak. Tutaj. Ciach, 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 ciach. Jak ja to mam tak szybko robić? No dobrze. Dwie gwiazdki. Mogą być. To sobie zbieramy i teraz tak naprawdę koniec. To trzeba by przebić tu. Nie, nie, nie. Dobrze, dobrze. Bąbelek możemy przebić. To niech się buja, żeby złapać się tamtego. Bąbelek przebijamy. To ma za małą energię bujania się. O, tak. Tylko co teraz? Jak pójść wyżej? Chyba że spróbujemy bez tej gwiazdki, czyli przebijemy od razu ten bąbelek, rozbujamy się w ten sposób, ale to też wtedy nie złapie się tego. Przebijamy bąbelek, jesteśmy rozbujani i nawet z czymś takim nie jestem w stanie tego złapać. To jak wy chcecie, żebym jeszcze tamto złapał? Chyba że właśnie trzeba przebić bąbelek i przeciąć linę w tym miejscu. Możliwe. I o, w ten sposób. Mamy to. Trzy gwiazdki. Czy wy to widzicie? Trzy gwiazdki się udało. Co teraz? Raz, dwa. Jak tam tą trzecią złapać? Raz, dwa, trzy. Nie, nie, nie. Raz. To znaczy chwila. Bąbelka nie mogę na pewno przebić, bo on mi będzie potrzebny. Co ja teraz mogę zrobić? To w sumie nie za dużo. Raz, dwa. No właśnie. Raz, dwa, trzy, cztery. Wystarczy. Wystarczy. Co teraz? Tu jest łatwa gwiazdka do zebrania. Ale tą na dole jeszcze bym spróbował. To sobie bujamy, zbieramy tamtą, ale wtedy to jest już koniec dla nas. To rozbujamy. Z tym trzeba by tam jakoś przelecieć. To będzie ciężkie. Chyba że tak najpierw. No nie, ale teraz znowu tej nie zbierzemy. Teraz znowu tej nie zbierzemy. To jest coś, co musimy na początku na pewno. Chyba że czymś takim rozbujaniem większym, ale już nie ma gwiazdki, więc to już bez sensu. Trzeba teraz. No, no, no. Prawie. Tak. Tak. I to trzeba szybko. Czy ja ją mam? Tak, mam ją. Mam ją, tylko tamtego nie zdążyłem. Klik.
Tutaj to trzeba przecinać. Szybciutko. Tak, tak, tak. Prawie, prawie. Ile? Dwie gwiazdki. Dobra, niech będzie, niech będzie. Ja już mam dość tych poziomów z tej kategorii. Do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Pięknie. Przecinamy, zabieramy to pająkom. I co teraz? I teraz trzeba by pójść tak. Jeszcze raz, ja bym spróbował. Dobrze, tak. Prawie. Tu trzeba szybko... Tak trzeba by przeciąć i dmuchać tym. Nie, nie. To za krzywo leci. Tu by trzeba serio takie szybkie cięcie zrobić i od razu dmuchać. Nie jestem w stanie tego zrobić. Nie, to za krzywo leci. Nie wiem, jak oni chcą, żebym ja to zrobił. Powodzenia. <laughs> Co to było? Dobra, zadowolimy się dwiema gwiazdeczkami. Dalej. Co to będzie? Nie tak! Nie tak chciałem, nie tak chciałem. Tutaj jedną gwiazdkę. Teraz to by trzeba obciąć. Wylecimy sobie. Ja bym to jeszcze bardziej rozbujał. Aha, bo to w sumie zepsułem. Lecimy tam. Tak, dobrze. Tak, tak. Aj, no i to się psuje. Cały ten wysiłek mój zdmuchania się tutaj psuje. I do góry. No, jak ja tam mam przeskoczyć? Spróbujmy z drugiej strony, może będzie łatwiej. Chyba, że tak. Chyba, że tak i... Nie wiem, nie wiem. Tak, tak, tak. Ciach, ciach. Tutaj. I zostawmy tamtą gwiazdkę po prostu. Tylko jeszcze, żeby trafić temu do buzi. Jest, dobrze. Dwie gwiazdki. Kolejne, kolejne, kolejne. Aha, bo tą już straciliśmy. No dobra, 0 gwiazdek to jest łatwo zdobyć. 0 gwiazdek to jest łatwo zdobyć. Tej chyba i tak nie zbiorę, dobra, nieważne. Co? Tak, tak, tak. Czemu te poziomy są takie trudne? Halo, halo. Trzeba by to tak zdmuchać, przebić to. Aha, i tu rozbujać, dobrze, tylko teraz właśnie trzeba za dużo tego dać i jest szansa, że od góry mu to tam wpadł. Jest! Tylko dwie. Może być. Może być. To jest wszystko. Udało nam się odblokować kolejny? Udało się. Wystarczająca ilość gwiazdek była. Także jeśli podobał wam się ten odcineczek, pamiętajcie o łapeczce w górę. Koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, jeśli chcecie w prosty sposób pomóc w jego rozwoju. No i co? Dziękuję wam za oglądanie i słyszymy się następnym razem. Cześć, cześć.